Cześć, witajcie. Po raz pierwszy na moim kanale Robin TV dzisiaj odbędzie się prezentacja książki napisanej przez jednego z widzów mojego kanału. Książka pod tytułem Skazany na pasje. Autorem tej książki jest pan Wojciech Smoszna. No i po przeczytaniu tej książki postanowiłem ją Wam polecić. Jeżeli chodzi o samą okładkę, wygląda ona tak. Na dalszym planie mamy tutaj las, a tu mamy pole. Pole, albo jak to niektórzy nazywają, ugor. No i co jeszcze tu mamy? Wbitą łopatę w ziemię, o którą jest oparty wykrywacz metali. Z tego co tu widzę, jest to wykrywacz firmy Vista, no ale mogę się mylić. To tyle, jeżeli chodzi o samą okładkę. Książka poświęcona jest osobom, które wolny czas spędzają na poszukiwaniach z wykrywaczem metali. Książka pozwala zrozumieć ludziom niezwiązanym z naszą pasją, kim naprawdę są poszukiwacze z detektorami, czyli wykrywaczami metali, albo jak my to nazywamy, piszczałkami. Książka również zawiera przepisy prawne związane z tym hobby. W ciekawy sposób opisująca różne historie i przygody podczas poszukiwań z wykrywaczem metali i pomoc różnym ludziom, którzy poprosili pana Wojciecha o pomoc w znalezieniu swoich zgubionych przedmiotów za pomocą wykrywacza metali. Książka jest o tyle ciekawie napisana, bo autorem tej książki jest pasjonat zajmujący się poszukiwaniami od wielu lat. Bo przeważnie książki piszą osoby, które tylko zbierają materiały do napisania jakiejś publikacji. Autor opisuje swoje początki przygody z wykrywaczem metali, swój pierwszy wykrywacz, jaki kupił. W książce można przeczytać o poszukiwaniach polskiego złota na plaży, jantaru, czyli mówiąc inaczej bursztynu, na czym można sporo zarobić i nie potrzeba do tego kupować wykrywacza metali. Książka ma na celu uświadomić ludziom, że poszukiwacz to nie bandyta, nie złodziej, ale pasjonat, hobbysta, który w ten sposób odpoczywa i spędza mile wolny czas na świeżym powietrzu. To też sposób na to, żeby ruszyć się z domu, sprzed telewizora czy komputera. Dla kogo jest przeznaczona ta książka? Nie tylko dla osób, które chcą poznać to hobby, ale też dla początkujących poszukiwaczy oraz tych, którzy już bawią się w to od jakiegoś dłuższego czasu. W książce są podane akty prawne, czyli będąc na wyprawie z wykrywaczem metali, w razie napotkania kogoś, kto nie będzie przychylnie do nas nastawiony, możemy mu przeczytać te akty prawne z tej książki i wytłumaczyć, że nie łamiemy prawa, bo nie szukamy zabytków, tylko zgubionej obrączki na kąpielisku, na plaży lub na terenie, gdzie właściciel tego terenu dał nam zgodę na poszukiwania tej obrączki. Ta książka ma 100 stron. Czyli myślę, że każdy z Was znajdzie sobie tyle czasu, żeby tą książeczkę przeczytać. Wiem, że dzisiaj czasy są takie, że każdy jest zapracowany i każdy mówi, nie mam czasu na czytanie książek, ale ta książka ma naprawdę bardzo ciekawą treść, więc myślę, że warto ją przeczytać. Ja tą książkę przeczytałem, można powiedzieć, na dobranoc. Po prostu przed snem przeczytałem całą. Zajęło mi to, jeżeli dobrze pamiętam, ponad godzina. No, w zależności kto jak czyta szybko, tak to nazwijmy. Jeszcze jedną rzecz, którą warto powiedzieć o tej książce, jej wymiary. Ta długość tutaj to jest 16,5 cm i szerokość tej książki to jest dokładnie 11,5 cm. Dlaczego Wam mówię o wymiarach tej książki? Ano dlatego, że książka jest na tyle mała, tak jak Wam podałem te wymiary, że bez problemu sobie ją zmieścicie w tylnią kieszeń dżinsów. Tak jak widać, bez problemu się mieści. A osoby, które lubią nosić spodnie bojówki, tak jak ja, to tą książeczkę bez problemu sobie zmieszczą w boczną kieszonkę nad kolanem. No i w ten sposób możemy po prostu ruszyć sobie już w teren na poszukiwania, mając ze sobą właśnie wszystkie akty prawne związane z poszukiwaniami, z naszym hobby. Dobra, zerknijmy jeszcze do książki. Zobaczmy te bardziej ciekawe rozdziały, jakie tu autor napisał tej książki. Mamy tak. Moje pierwsze poszukiwanie. Co tu jeszcze mamy ciekawe? Jeden z rozdziałów oświadczyny. Ostatni dzień urlopu w Mielnie. Nie każde zlecenie kończy się sukcesem. Przykra niespodzianka ze szczęśliwym finałem. I tak dalej, i tak dalej. No i jeszcze taki jeden z ciekawych rozdziałów. Połączenie pasji ze sportem.
Losy poszukiwacza w Polsce, Anglii i w USA. To też jest dosyć ciekawe. O, i tu jest coś takiego. Legalne czy nielegalne. Tu autor wszystko dokładnie opisuje, jak to jest z tym wykrywaczem metali, kiedy poszukiwania z wykrywaczem są legalne, a kiedy nie. No i tu mamy na stronie 59 aspekty prawne ochrony zabytków, które dotyczą detektorystów. No i tu mamy to wszystko ładnie, całą ustawę o ochronie zabytków opisane. Więc mamy całą ustawę tutaj i później jeszcze mamy coś takiego. Później mamy jeszcze administracyjne kary pieniężne, ale oprócz tego mamy też przepisy karne. Tak jak mówiłem, jest tu wszystko zawarte z takich ciekawszych może. Nagroda za cenne znalezisko. No dobra. Takie krótkie streszczenie tych najciekawszych właśnie rozdziałów, co są zawarte właśnie w tej książce.